Witaj, Grzegorz. Jesteśmy pierwszy raz w plenerze, bo jest piękna pogoda, wiosna już w pełni. No ale to taką radość tą wiosenną przerywa nam tutaj wiadomość bardzo dla mnie zaskakująca. Ale to może ty, Grzegorz, ty powiedz, o co chodzi.
Znaczy, to jest cały szereg złych wiadomości, ale mam na myśli to, że chodzi ci o to, że...
Może głośniej troszeczkę?
Tak.
No.
Teraz dobrze?
Dobrze, no.
Chodzi o to, że zostałem formalnie teraz już oskarżony przez z donosu pastora Chojeckiego o przestępstwo z artykułu 119 kodeksu karnego. To znaczy konkretnie o to, że
Znaczy, przeczytaj.
zastosując przemoc lub groźbę bezprawną wobec grupy osób lub poszczególnych osób z powodu jej przynależności narodowej, rasowej, politycznej, wyznaniowej lub z powodu jej bezwyznaniowości podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5.
Głośniej. Mhm.
No i o co konkretnie chodzi? Ja kilka miesięcy, czy nawet więcej miesięcy temu pod jednym z filmików, który był zamieszczany na takim słynnym kanale Tomasz Dąbrowa, pogromca lubelskiej sekty. Formuła tego kanału była taka, że on wybierał takie fragmenty z tych seansów nienawiści organizowanych przez sektę Chojeckiego i po to, żeby uzmysłowić ludziom, jak bluźniercza, złowroga, pełna nienawiści jest ta sekta. No i tam były komentarze. To sekta systematycznie te kanały likwidowała i on w tej chwili, ten kanał już nie istnieje. No i tam był taki jeden fragment takiego seansu nienawiści, w którym guru sekty Paweł Chojecki bardzo bluźnił Najświętszej Maryi Pannie, czyli Matce Bożej. I ja tam pod wpływem serca, emocji napisałem dosłownie, że tego nie wstydzę i nie wypieram. Chyba dam mu kiedyś po mordzie. To taki komentarz.
Czy tam po prostu przypier, no powiedzmy, Grzegorz.
Tak. Oczywiście, no to była to, mówię, reakcja serca. Ja mu po tej mordzie nie dałem jak na razie. I po przemyśleniu sprawy, po ochłonięciu, no doszedłem do wniosku, że szkoda sobie brudzić ręce, żeby taką padlinę dotykać. Oczywiście Nie żałuję tego, bo uważam, że reakcja moja była w pełni tutaj zasadna. No tak po prostu mężczyzna się powinien zachować wobec sytuacji, kiedy na przykład by ubliżano jego żonie czy jego matce, no też by tak zareagował. A tutaj chodzi o coś znacznie większego niż ubliżanie matce czy żonie, tylko Królowej Świata, Matce Bożej, Matce Odkupiciela Jezusa Chrystusa. Więc nie zamierzam się tutaj uchylać, że taki wpis dokonałem, natomiast oczywiście była to groźba, no nie, której nie spełniłem i nie zamierzam spełnić.
Czyli po prostu, jak mówi Michalkiewicz, dałeś się poddać prowokacji, bo pastor celowo po prostu prowokował
No tak, no to musimy tutaj powiedzieć, że no wszystkie te tak zwane nauczania tak zwanego pastora, no to właściwie sprowadzają się do jednego: obrażania katolików, uczuć religijnych katolików, bluźnierstw z punktu widzenia religii katolickiej, obrażania osób z życia publicznego, wulgaryzmów najróżniejszego, szczególne upodobania do koprofilii w tej sekcie są zauważalne.
katolików. Tak. Tylko i wyłącznie. Tak. Mhm. Mhm.
No i także wzywania do wojny, czy też wręcz na przykład modlitw o śmierć. No, bo tutaj też trzeba wspomnieć, że pastor no, chlubił się tym, że wymodlił śmierć arcybiskupa Życińskiego.
Michalkiewicza, powiedzmy wprost. Chorobę. Tak, tak.
Arcybiskup Życiński nie jest bynajmniej bohaterem mojej bajki i uważałem jego działalność za szkodliwą dla Kościoła, natomiast nigdy nie przeszłoby mi przez myśl, że można się modlić o jego śmierć.
Mhm.
Natomiast w sekcie Chojeckiego jest to normą. Tak podobnie było w przypadku na przykład, jak oni twierdzą, wymodlenia choroby dla pana redaktora Stanisława Michalkiewicza, nawiasem mówiąc mojego przyjaciela. No, te osoby, które znają bliżej tą działalność tej sekty, ja tu nie będę się na ten temat rozwodzić, nie chcę też specjalnie tutaj Państwa epatować tą sprawą, bo to tak, chodzi o to, żeby no, poinformować, a nie nagłaśniać sekty, bo dlaczego sekta się na taki krok zdecydowała? Po odejściu z niej Mariana Kowalskiego, no, wyraźnie nastąpił uwiąd tej sekty.
Ale to już znacznie wcześniej, Grzegorz, następowało. To już przed odejściem Mariana, tak powiedzmy wprost.
No to na skutek właśnie między innymi naszych działań.
Marian po prostu tracił na popularności.
Nie, no to wątek Mariana to może później omówimy, ale jeszcze sprawę tej sekty, dlaczego oni się na tego typu kroki zdecydowali?
Mhm. No ale tak krótko tylko można stwierdzić.
No, chodzi o to, że tracą po prostu oglądalność, a co za tym idzie wpływy finansowe. Być może też ich mocodawcy żydowsko-amerykańscy też są niezadowoleni, że ten projekt nie rozwija się tak, jakby chcieli.
Zakręcili kurek pieniężny.
Być może, no nie wiemy tego, ale taką hipotezę badawczą tutaj stawiam.
Mhm. Tak, tak.
No i szukają za wszelką cenę rozgłosu. Dlatego też tutaj nie należy specjalnie się tą sprawą Chojeckiego już w tej chwili przejmować, bo ona już w sensie społeczno-politycznym przestała być groźna od momentu, zwłaszcza po odejściu stamtąd naganiacza Kowalskiego, który tam przysporzył jej pewnej popularności w pewnym czasie. No i w tej chwili jest to jedna z takich ekscentrycznych grup, bardzo wąskich, bez większego wpływu politycznego. Oczywiście szkoda tych ludzi, którzy zostali tam uwiedzeni, bo to są dusze no, skazane na zatracenie.
Spaskudzeni, bo po prostu oni do pastora nie przystali, ale po prostu nienawidzą dzięki pastorowi Kościoła katolickiego.
Ale jest no tak, ale nawet ci, którzy tam z nim zostali, no to ich też szkoda, no przecież to są też nasi bliźni, też są to ludzie.
Mhm. No wiadomo, o co chodzi. Zwiedzeni są przez pastora.
I za nich się modlę, szczególnie modlę się za pannę Kornelię Chojecką, bo tak tutaj ślub złożyłem, że będę się o to modlił i to czynię. Ale no, wracając, no za Unikę tam inni się modlą, <laughs> każdy się tam za kogoś modli, ale za naszych nieprzyjaciół należy się modlić, żeby po prostu uzyskali światło, przejrzeli, że światło wiary i przestali błądzić i szkodzić, siać nienawiść.
A Unikę, przepraszam. <laughs> Dobra. No. Tak. Mhm. Wiary, światło wiary.
No ale nie, trochę <laughs> wątek zgubiłem.
Odeszłeś od tematu.
No więc sekta już mówię w sensie jakimś takim polityczno-społecznym przestała być groźna, jest mówię groźna dla poszczególnych jednostek, no i nie należy w związku z tym zbyt dużo o panu Chojeckim mówić, bo jego oczekiwaniem prawdopodobnie jest to, że ja tutaj będę trąbił, jakoś tam robił siebie męczennika, ekscytował ludzi.
Krucjatę.
Nie, nie, to po prostu informuję tych, którzy się tą sprawą interesowali i proszę to przyjąć do wiadomości. Oczywiście w sądzie będę starał się wskazać na szkodliwość działalności sekty Chojeckiego. Zilustruję to materiałami z jego wypowiedzi, żeby po prostu wskazać na ten szerszy kontekst jego szkodliwej działalności. No i w ten sposób no, uzasadnić moją może nazbyt emocjonalną reakcję, ale uzasadnioną reakcję.
No ale to jest bardzo dziwne, bo tutaj się przykłada Dwie miary do tego, co Grzegorz żeś zrobił. Jeżeli ty żeś powiedział, co powiedział, to jest złe według polskiego prawa.
Napisałem.
Natomiast to, że pastor Chojecki tutaj nabija się z religii katolickiej, obraża wszystkich ludzi, to na to już pan prokurator, bo to w tej chwili jest na tym jeszcze na etapie prokuratorskim, chyba przygotowania oskarżenia, albo nie wiem, czy oskarżenie już jest sporządzone.
30 kwietnia dostanę akt oskarżenia.
Aha, tak. Jeszcze moment, Grzesiek, jeszcze. I tutaj po prostu przykłada się dwie miary. Co wolno robić pastorowi, to nie wolno robić znowuż innym. Pastor jest po prostu, pastor jest wolny, jest poza wszelkimi podejrzeniami, tak jak żona Cezara.
No nie, zupełnie to tak jest, bo z pastorem jest taka sprawa i myśmy o tym przecież wielokrotnie dyskutowali i publicznie, i prywatnie, czy należy skierować przeciwko sekcie akt oskarżenia o obrazę uczuć religijnych, wzywanie do wojny najezdniczej, czy też z powództwa cywilnego te osoby, które zostały tam przez niego obrażone.
To ja właśnie mówię o tym. Mhm.
No i tutaj były zdania podzielone, ta dyskusja myślę, że dalej się będzie toczyła, co należy wobec tego wziąć. Ja osobiście po przemyśleniu sprawy doszedłem do wniosku, że nie należy składać doniesień do sądu w tej sprawie. Dlaczego? No bo wiemy, jakie są sądy w Polsce.
Mhm.
To nie jest Hiszpania generała Franco, gdzie jest państwo katolickie, które stoi na straży pewnego ładu moralnego, tylko jest to państwo masońsko-liberalne i tutaj ten system prawny jest dostosowany nie do obrony wartości katolicyzmu czy jakichś już nawet prawa naturalnego, tylko jest to typowo takie żydowsko-kruczkarskie prawo.
Mhm.
Proces toczyłby się latami. Sekta przedstawiałaby się przed opinią publiczną, że jest represjonowana.
No to prawda, tak. Robiliby filmy i dzięki temu by istnieli.
Guru sekty mógłby w ten sposób ekscytować swoich wyznawców, przedstawiać się jako oblężona twierdza, jako ofiara represji, mógłby wzbudzić współczucie, no w każdym razie budziłby zainteresowanie.
Mhm. Mhm.
Proces byłby długotrwały.
No niestety to jest wszystko prawda.
Wiem coś na ten temat, bo
Tak jest. Kiedyś żeśmy takie osoby, nie z sekty, ale z innych, no właśnie, podawaliśmy do sądu i to wszystko się zakończyło wesołym oberkiem, tak jak pisze Michalkiewicz.
satanistów. Berkiem, tak. No, także mamy to przerobione. No i ja osobiście takiego tutaj
No tak. Błędu. Nie masz...
raczej jestem przeciwny, natomiast państwo, no to już jest od waszego wyczucia sytuacji, od waszej roztropności zależy, czy należy tą sprawę kierować przeciwko niemu. Materiałów jest bardzo dużo. No, oczywiście no, myślę, że sprawa po jakiejś długiej batalii mogłaby być wygrana, ale czy warto w tej chwili, no roztropność tutaj przemawia.
Znaczy nie, można by ewentualnie pastora podawać o obrazę, bo to akurat to, co on robi, to się kwalifikuje.
No ale z kolei no, kogo on obraża? On obraża ludzi z wysokiego szczebla.
No ludzi, imiennie.
No, szkoda, to też by było, gdyby na przykład no, powiedzmy Grzegorz Braun,
Mhm. Mhm.
czy pan Michalkiewicz, czy ktoś, czy choćby prezydent, no przecież się nie zniżą, żeby takie, przepraszam, no, coś ruszać. No to trochę tak
No tak.
niepoważnie by brzmiało, żeby się zniżać do takiego poziomu, po prostu, żeby z kimś z takim, no, się sądzić.
Żeby znaczy, to można też powiedzieć, że dyskusja z głupstwem czy z głupcem niepotrzebnie go nobilituje właśnie.
Nobilituje, tak, no właśnie, no i tutaj tak właśnie tak, to jest moje zdanie, ja zapraszam oczywiście do dalszej dyskusji nad tym, być może dam się przekonać, że
Mhm. No i między innymi dzięki temu do tej pory pastorowi, jak dotychczas wszystko się upiekło.
inaczej należy postąpić.
I dalej może kontynuować swoją robotę.
Nie, nikt nawet nie próbował z nim tymi środkami walczyć.
No właśnie.
No, bo ja jako osoba, no już można powiedzieć sądownie doświadczona, bo to już będzie mój, po raz trzeci będę jako oskarżony występował, bo po raz pierwszy byłem oskarżony w czasach komunizmu, to było w stanie wojennym, to przed sądem wojskowym, tam byłem sądzony.
Mhm. Pozywany.
Później było oskarżony przez Gazetę Wyborczą za to, że pisałem na temat roszczeń żydowskich wobec Polski.
Rozprawa się toczyła kupę czasu.
7 lat toczyła.
Mhm.
No a teraz po raz trzeci będę jako oskarżony, tym razem przez sektę
Przez sektę syjonistyczną.
syjonistyczną, no tak.
Powiem, milenistyczno-syjonistyczną. <laughs>
No cóż więcej, no chyba tyle.
Tu na razie trzeba chyba kropkę postawić. Do sprawy będziemy jeszcze wracali.
Tak. No i o ile będzie taka potrzeba, to będziemy oczywiście informowali, co tam się w tej sprawie dzieje.
Mhm. No to na razie, Grzegorz.
No dziękuję. A wszystkiego najlepszego wszystkim z okazji świąt, bo dzisiaj jest Wielki Piątek i korzystając z tego, że nadchodzą święta Zmartwychwstania Pańskiego, bądźmy optymistami.
A no właśnie.
Chrystus zmartwychwstał i to jest optymistyczna wiadomość. Wszystkiego dobrego.
Na razie.